Dzień dobry, mamy dzisiaj 8 <clears throat> kwietnia, poniedziałek. Jesteśmy przed otwarciem sesji na GPW, a to nagranie oczywiście to jest tydzień na GPW. Ja nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. Po przeczytaniu disclaimera przechodzimy do mojego programu analitycznego, czyli do AmiBrokera. Już udostępnię Państwu odpowiedni ekran. Ok, wszystko się zgadza. Jeśli chodzi o polski rynek, na razie kontynuujemy układy, które rozpoczęły się najprawdopodobniej w marcu 2023 roku. Kształt wzrostów, a także takie zawężenie wahań na oscylatorach technicznych, pojawiające się negatywne dywergencje dowodzą nam tego, że budujemy formację klinów. Jeśli chodzi o indeks WIG20, górna banda klina, jak i bardzo silna kolejna strefa oporu wypada w rejonie 2500 punktów, więc najprościej rzecz ujmując, to jest miejsce, gdzie teoretycznie może dojść do zmiany trendu, gdzie teoretycznie może aktywować się strona podażowa. Natomiast wybicie i tego poziomu, tak jak początkowo Państwu mówiłem, po przełamaniu górnego ramienia trójkąta, to jest kolejna strefa do przełamania, aby potwierdzić wzrosty w dłuższym terminie. Jeżeli nie uda się bykom tego poziomu przełamać, no to tutaj można zakładać jakieś silniejsze cofnięcie, gdyż zgodnie z teorią falową, jeśli jest to klin wprowadzający, to powinniśmy się cofnąć do fali drugiej tego klina, czyli 1860. Jeśli jest to klin kończący, to znosimy go w całości. Na wykresie dziennym też widać tą formację klina. Najprawdopodobniej jest to trójfalowy układ ABC, który dopiero tą piątkę nam dokręci. Takie wnioski można wysnuć, jeśli zobaczymy sobie, jak kształtuje się sytuacja na indeksie WIG, SWIG czy mWIG80. I w przypadku tych trzech ostatnich indeksów jest to o tyle ciekawe, że mamy formację klina w wykresach średnioterminowych, czyli takich kilkumiesięcznych, a także te kliny są widoczne na wykresach długoterminowych, czyli wieloletnich. To, co widzimy na indeksie WIG, to jest na razie klasyczne, fałszywe wybicie. Oczywiście ono przestanie być fałszywym wybiciem wtedy, gdy zobaczymy kolejne dwie, trzy takie solidne białe świeczki, czyli coś, co widzieliśmy choćby w takim okresie, czy w roku 2020. Jeżeli te świece będą dalej przyjmować taki kształt jak teraz, raczej jest to dowód na to, że jest to fałszywe wybicie i klin się kończy. I teraz tak, jeśli ten klin faktycznie się kończy, no to wtedy mamy jeszcze tego mniejszego klina. No i tak jak Państwu powiedziałem wcześniej, podfala druga bądź zniesienie całego klina. Patrząc na to, że mamy tutaj długoterminowy klin, no to ten średnioterminowy jest najprawdopodobniej klinem kończącym. I to jest jakby pierwszy target, te okolice 54 po cofnięciu. No potem oczywiście musimy patrzeć na dołki fali czwartych i drugich większego klina. Więc jeśli byki zbudują tutaj te dwie, trzy białe świece, to oczywiście możemy rozwinąć taką potężną sekwencję wzrostową, bo formacja klina najczęściej alternuje, czyli najczęściej alternatywne scenariusze, alternatywne oznaczenia pokazują sekwencję fal pierwszych i drugich. Więc jeśli to nie jest klin, no to powinniśmy się liczyć z najbardziej dynamiczną częścią wzrostu, bo mielibyśmy środek fali trzeciej, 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 czyli szliśmy grubo powyżej 120 tysięcy punktów. Natomiast jeśli nie uda się bykom tego dokonać i wybijemy dołem się z tego małego klina, no to najprawdopodobniej czeka nas dość solidne cofnięcie, jeśli nie w ogóle rozpoczęcie mocnej bessy. No i to samo tyczy się indeksów SWIG, MWIG, więc ich już nie będę omawiał. Pokażę tylko te negatywne dywergencje i opory na SWIG-u, a także w przypadku MWIG 40 również uderzenie w górną bandę klina. Więc jesteśmy w bardzo takim ważnym miejscu z perspektywy długoterminowej, bo po silnych wzrostach z końcówki ubiegłego roku i po silnych wzrostach z początku tego roku, jeśli bykom nie uda się wyłamać górnych band klina, to możemy wymazać całe tegoroczne zdobycze i zejść zdecydowanie niżej w terytorium czerwone w tym roku. No i oczywiście sektor, który tutaj jest mocno obciążony, to jest cały sektor bankowy. Tu jesteśmy na wielu bankach po potężnej sekwencji wzrostowej. Ta druga sekwencja wzrostowa, która nam się rozwinęła, to jest tak naprawdę dyskontowanie odsunięcia obniżek stóp procentowych w czasie. Jak Państwo pewnie pamiętają, Glapiński przed wyborami parlamentarnymi obniżył stopy procentowe, natomiast zaraz po wyniku wyborów jakby całą retorykę nam odwrócił. No i tym samym banki mocno zyskiwały z tego względu, że ten horyzont dobrych wyników generowanych przez wysokie stopy nam się wydłużył.
W przypadku większości przedstawicieli tego sektora jesteśmy praktycznie na każdych interwałach czasowych bardzo mocno wykupieni, wręcz historycznie wykupieni. Alior Bank nigdy w historii nie był tak wykupiony na wykresie miesięcznym. Na tygodniówce jest też strefa wykupienia, na wykresie dziennym jest strefa wykupienia z negatywną dywergencją i są lokalne opory. Oczywiście są to tylko warunki, które sugerują, że taki stan rzeczy może się w niedalekiej przyszłości załamać. Natomiast to są na razie warunki. Póki byki pchają dalej na północ, jeśli uda im się zanegować tą negatywną dywergencję na dziennym, no to te tendencje wzrostowe będą mogły trwać dalej. Natomiast to są takie warunki, które szukają jakiegoś pretekstu. I jakiś pretekst, który by się na rynku pojawił, nie wiem, risk-off, czyli wyprzedaż jakaś risk-offowa na rynku, albo cięcie stóp przez jakiś bank centralny, który mógłby wpłynąć na retorykę związaną z cięciami stóp w Polsce. Jakieś wydarzenie rynkowe byłoby tak naprawdę dobrym pretekstem do tego, żeby mocno szarpnąć w dół, bo technicznie ta hossa na bankach jest już taka bardzo mocno rozciągnięta. Na banku handlowym mamy cały czas strefę oporu, małą negatywną dywergencję, no i to samo, strefy wykupienia na każdym interwale czasowym. Na ING podobna sytuacja, tutaj nadbijamy górną bandę wieloletniego klina wzrostowego, także strefy wykupienia. No i to widać na całym sektorze. No to jeśli z obecnych poziomów rozwinęlibyśmy naprawdę silne szarpnięcie, to z perspektywy analizy technicznej nikt by się nie zdziwił. Natomiast na razie, póki jesteśmy tak bardzo wykupieni, to możemy na tym poziomie wykupienia iść dalej do góry. Tylko trzeba tu zawsze rozważać tak zwany stosunek zysku do ryzyka. No, wydaje się, że tutaj stosunek zysku do ryzyka robi się już nieatrakcyjny w przypadku tychże walorów, bo technika pokazuje, że nawet jeśli ta hossa będzie dalej kontynuowana, to przydałoby się jakieś chociaż krótkoterminowe schłodzenie tych walorów, aby właśnie te wartości RSI nam spadły. W przypadku mBanku mamy tutaj podobne sytuacje jak w poprzednich walorach, więc nie będę ich omawiał. Są to opory, są negatywne dywergencje i oczywiście strefy wykupienia na każdym z interwałów czasowych. Na razie, tak jak Państwu powiedziałem, są to tylko warunki, natomiast z tych warunków coś może nam powstać w najbliższych tygodniach, dlatego tutaj jest z perspektywy analizy technicznej zalecana ostrożność. Ciekawie wyglądają Dwójka mniejszych przedstawicieli sektora, im poświęcę trochę więcej czasu, mianowicie BOŚ Bank i XTB. W przypadku BOŚ Banku notowania wyglądają tak, jakby sfinalizowały nam formację trójkąta. Zresztą widać to gołym okiem. Silny ruch wzrostowy, to jest ruch hiperboliczny. No, charakter tych wzrostów był bardzo gwałtowny, kilkadziesiąt procent w dosłownie kilka dni walor urósł. Mamy ewidentną konsolidację, która dobrze nam wygląda na formację trójkąta i niewykluczone, że wznowimy tutaj tendencję wzrostową i będziemy zmierzać w stronę 22, jak zwykle w przypadku formacji trójkąta. Potwierdzeniem jest przełamanie szczytu fali D i wybicie górą się oczywiście z tejże formacji. Jeśli złamiemy dołek fali C, no to najprawdopodobniej będziemy już zmierzać do podstawy tej hiperboli, bo będzie to sygnał odwrócenia trendu. Agresywnym czy bardzo agresywnym trendzie wzrostowym jest również XTB, ale tu przypomnę, w przypadku XTB budujemy wieloletnią formację klina. Jest to prawdopodobnie klin wprowadzający i to, co walor obecnie robi, to znajduje się powyżej górnego ramienia klina, czyli mamy hipotezę z perspektywy teorii fal Elliotta, że jest to tak zwane fałszywe wybicie. Ale oczywiście ta hipoteza zostanie obalona bądź potwierdzona kolejnymi świeczkami miesięcznymi. Jeśli jest to faktycznie klin wprowadzający, dołek fali drugiej to są zawsze targety dla tejże formacji. No i mamy tutaj ogromną negatywną dywergencję na wykresie miesięcznym. Na wykresie dziennym to jest ta strefa fałszywego wybicia. No i znowu idziemy po bardzo stromym klinie, są opory i kolejna negatywna dywergencja. Więc znowu tutaj trzeba zachować ostrożność, bo warunki zaczynają trochę faworyzować obóz niedźwiedzi do tego, aby szarpnąć w dół. Na razie im się to nie udało jeszcze, ale jeśli wybijemy tą, czy przełamiemy tą linię trendu wzrostowego, tudzież dolne ramię klina, no to prawdopodobieństwo rozwinięcia się korekty spadkowej nam zdecydowanie wzrośnie. W przypadku technologii pokażę Państwu już mniejszą liczbę walorów niż w przypadku banków. Prawdopodobnie formacja niedźwiedziej flagi na CD Projekcie to jest z klasycznych metod analizy technicznej. Można tu też wyróżnić formację prostokątu, bądź w przypadku fal Elliotta mamy falę czwartą i przed nami spadkowa piątka. Opory zatrzymały zapędy byków. Jeśli złamiemy dolne ramię tego klina, no to następny przystanek to 99, a sforsowanie tego poziomu otwiera nam drogę na 75, czyli na najniższe poziom od wielu lat. Jeśli natomiast byki uporałyby się z tym oporem, to wtedy mogłyby myśleć o zaatakowaniu szczytu fali X, czyli 178 zł. W przypadku spółki 11bit konsolidujemy się na niskich poziomach i teoretycznie z jednej Z jednej perspektywy falowej może być to finał fali C i początek odwrotu, natomiast na razie taka miałkość tych świec sugeruje, że być może jest to jedynka, dwójka w pięciofalowym ruchu zmierzającym w stronę 400 zł. Bardzo ciekawie będzie wyglądać dzisiaj sesja na Allegro, ponieważ Allegro wybijało się dołem z takiego długiego, wielomiesięcznego klina. Mieliśmy już to wybicie dołem, ale następnie silna wyprzedaż LPP-u, spowodowana oczywiście z wiadomych Państwu przyczyn, skutkowała tym, że część inwestorów wymieniała pozycję, sprzedawała LPP i potrzebowała czegoś innego w handlu detalicznym, więc kupowała Allegro. A podczas tamtej sesji, gdy LPP spadał prawie 40%, Allegro zyskiwało prawie 9%, więc ewidentnie był to jakiś pair trade w wykonaniu inwestorów zagranicznych. No i po tym silnym wzroście my ponownie przebijamy dolne ramię tej formacji trójkąta. No i jeśli sforsujemy do tego dołek fali D, bo to jest zawsze potwierdzenie, wtedy otwiera nam się droga na historyczne minima. Z kolei w bullishowym wariancie musimy przełamać szczyt fali C, czyli te 34,70, aby myśleć o wzrostach w stronę 50 zł. Bardzo ciekawie wygląda DataWalk, bo DataWalk zrealizowała tutaj nam spektakularne odreagowanie. Tak jak Państwu wskazywałem w jednym z scenariuszy technicznych, rozgrywaliśmy oczywiście tu ten cały ruch na DataWalk, no i DataWalk jest świetnym przykładem na to, co się dzieje ze spółką po pęknięciu bańki inwestycyjnej. Z perspektywy teorii fal Elliotta, ta hiperbola wzrostowa, oczywiście jak przełączymy się, przepraszam, przełączymy się na wykres w skali semilogarytmicznej, no ewidentna hiperbola wzrostowa i wydłużenie fali piątej to jest zawsze zwiastun bańki inwestycyjnej, bańki spekulacyjnej. I po pęknięciu bańki walor najczęściej koryguje się do dołków w fali drugiej impulsu, bądź też notuje 80% przeceny. Dołek fali drugiej został zrealizowany, od szczytu spadliśmy 85%, tak jak Państwu pokazywałem w tych opcjach, to już było miejsce na odreagowanie. Mieliśmy też sporą pozytywną dywergencję. No i faktycznie po zrealizowaniu z tego poziomu, bo to był poziom, który Państwu pokazywałem, walor odbił 100%. Tyle, że teraz znowu robi się ciekawa perspektywa, bo na godzinówkach znowu mamy hiperbolkę taką małą wzrostową z RGR-ką. A oczywiście wymiennie RGR-ka to formacja trójkąta, natomiast no pytanie, czy walor nie urósł w takiej perspektywie tylko krótkoterminowej, zbyt szybko, zbyt mocno, czy najpierw się nie schłodzi przed ewentualną kontynuacją tego ruchu. To schłodzenie może być nawet głębsze, zmierzające do przełamanego górnego ramienia tego kanału wzrostowego. I kończąc temat gamingowy, CI Games. CI Games jest w dość podobnej sytuacji do DataWalk, tyle że tak jakbyśmy się cofnęli o parę tygodni wstecz, mianowicie na CI Games też budowaliśmy hiperbolę wzrostową, była wydłużona piątka, bańka spekulacyjna, pęknięcie bańki, przecena o 80%. No i na chwilę obecną budujemy odwróconą RGR-kę. Oczywiście jak zwykle RGR-ki wymieniają się najczęściej z formacjami trójkąta. Natomiast jeśli wybijemy linię szyi, tudzież górne ramię trójkąta i sforsujemy ten lokalny szczycik, czyli potencjalnie szczyt fali C trójkąta, no to otwiera nam się wtedy droga na 3,20 i mielibyśmy powtórkę ruchu na DataWalk. Natomiast jeśli oczywiście wybijemy dołek potencjalnie fali D, a najlepiej fali B, czyli odpowiednio ramię czy głowę, no to najprawdopodobniej ta przecena będzie zmierzać gdzieś ku jedności. I jeszcze może na koniec tylko tekst, czyli dawny live chat, bo tu mieliśmy pozytywną dywergencję, no i ona została wykorzystana do tego odreagowania. I teraz pytanie jest, czy to będzie koniec odreagowania, bo potencjalnie jesteśmy w takim miejscu, gdzie ta czwórka może nam jeszcze wykręcić formację pędzącego trójkąta A, B, C. Teoretycznie moglibyśmy tu finalizować falę C, natomiast dobrze by było dla oczywiście byków przełamać to górne ramię kanału spadkowego. Jeśli ono zostanie przełamane, to droga do tego zniesienia zostałaby otwarta. Natomiast alternatywa to formacja trójkąta, jeszcze jedno poprawienie dna, jeszcze jedna sekwencja spadkowa i dopiero większe odreagowanie. W przypadku sektora energetycznego dwie spółki, Tauron. Tutaj Tauron cały czas się konsoliduje. Oczywiście w krótkim interwale czasowym można się doszukać jakiegoś podwójnego dna i próby budowania RGR-ki, natomiast może być to też klasyczna formacja trójkąta czy prostokąta. No i z tego miejsca idealnie by było w układzie technicznym jeszcze raz się przecenić, jeszcze raz lekko tąpnąć, bo mamy potężną strefę wsparcia w rejonie 2,87. Jest to domknięcie luki hossy, zniesienie Fibonacciego, proporcja falowa, dolne ograniczenie kanału spadkowego i pozytywna dywergencja. I to byłoby idealne miejsce do wznowienia hossy. Oczywiście ona być może zacznie się szybciej, być może już wykorzystamy te poziomy, natomiast ja będę cały czas czekał na te poziomy.
Bo jeśli z tych poziomów rozwinęłaby nam się dobra taka akcja popytowa i też proszę zobaczyć, że teoretycznie możemy tutaj budować lewe ramię w potencjalnej odwróconej RGR-ce, przecena na 2,80, odreagowanie, cofnięcie i mielibyśmy wtedy taką piękną odwróconą RGR-kę z potencjałem wzrostów na 5 zł. Natomiast jeśli ta strefa zostanie przełamana, to zamiast prostej korekty ABC, zamiast zygzaka spadkowego, będzie to po prostu impuls spadkowy, no i będziemy tutaj najpewniej zmierzać w stronę 1,80. No i bardzo ciekawie wygląda ZEPAK. Tutaj mocno szarpnęliśmy w dół, wybijając się dołem z tejże formacji trójkąta, wielomiesięczna formacja trójkąta. Potencjalnie mogliśmy tutaj zbudować falę pierwszą, mamy trójfalowe odreagowanie, które na tym silnym oporze wydaje się, że zostaje zatrzymane. 50% zniesienia FIBO, przełamane dolne ramię trójkąta dwusetka. Jeśli faktycznie tutaj skończyła się fala druga, no to przed nami silne szarpnięcie, bo fala trzecia najczęściej buduje nam tą proporcję 161,8. Czyli to oznacza, że wtedy trójka, głęboka przecena, czwórka, piątka, no i w rejonie 10 zł mogłaby się ta tendencja spadkowa zakończyć. Jeśli wybijemy te opory, wybijemy szczyt fali B, to by oznaczało, że formacja trójkąta i cała korekta została już sfinalizowana i moglibyśmy rozpocząć ruch na nowe szczyty. W przypadku telekomunikacji teoretycznie ukształtowaliśmy tutaj małego klina wzrostowego na cyfrowym Polsacie. No i cyfrowy Polsat wygląda bardzo ciekawie z tego względu, że ten układ, który Państwu nakreśliłem, on na razie idealnie idzie jak po sznurku. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka i fala piąta, która minimalnie przebiła historyczne minimum i dokręciła nam tą formację klina kończącego, który zbudowałby falę C w zygzaku spadkowym ABC. W długim terminie mamy przecenę o 80%, mamy tutaj ogromną pozytywną dywergencję, więc są to teoretycznie książkowo idealne miejsca do zakończenia bessy. Natomiast potrzebujemy tutaj przełamać górne ramię tego klina i szczyt fali czwartej, aby te tendencje zostały potwierdzone. Na razie być może jest to mała jedynka, dwójka, natomiast tu też jakiś trigger do tego ruchu byłby nam potrzebny. Jeśli chodzi o sektor budowlany Budimex, mamy wybicie dołem z małego tego klina wzrostowego. No i teraz, jak zwykle, albo jest tu jedynka, dwójka i formacja RGR i to by oznaczało, że jeśli przebijemy te 655, to walor najprawdopodobniej mocno urwie w dół, albo jak zwykle alternatywa w przypadku RGR-ek, czyli formacja trójkąta i jeszcze jedne maksima. Natomiast formacje świecowe wyglądają tutaj na razie dość negatywnie na Budimexie, a przypomnę, hiperbola wzrostowa na tymże walorze w połączeniu z z wydłużonymi falami piątymi, to według teorii fal Elliotta bańka spekulacyjna, która powinna pęknąć i zmierzać do 80% przeceny całego ruchu, czyli 165 zł. No i teraz pytanie, czy niedźwiedzie wykorzystają tą RGR-kę, złamią te poziomy, bo byłby to wstępny sygnał pękania bańki. Jeśli bykom uda się obronić te wsparcia, no to wtedy mamy drogę na 800 bądź może nawet na 1000 zł. Jeśli chodzi o deweloperów, tu znowu ciekawy układ, przeskakujemy do kolejnego sektora. Wybiliśmy się górą z formacji trójkąta, zarówno na Deweli, jak i na Dom Development. Zbudowaliśmy negatywne dywergencje. Tu mamy negatywną dywergencję na Dom Development, praktycznie zrealizowany target wybicia z formacji trójkąta i niestety formacja klina kończącego. No i tutaj powstaje nam hipoteza zakończenia ruchu wzrostowego. Oczywiście on będzie dopiero potwierdzony po wybiciu dołka fali czwartej w sforsowaniu 144 zł. Natomiast no, technika tutaj jest dość niepokojąca. Teoretycznie może być to też fala pierwsza, w większej piątce, dwójka, no i potem 3, 4, 5 w stronę 250. Natomiast no, zobaczymy, jak mocno niedźwiedzie z tego układu skorzystają i ewentualnie szarpną w dół. No i na Deweli też mamy wybicie górą z formacji trójkąta. Praktycznie doszliśmy do strefy oporu. No i przynajmniej jakieś cofnięcie do tego wsparcia by nam tutaj się należało tak technicznie. Natomiast wybicie czwórki będzie oznaczało zakończenie hossy i mocną cofkę w dół. Natomiast teoretycznie to może być też 1, 2, no potem 3, 4, 5, gdzieś w stronę nawet 9 zł. Choć no to jest taki dość ambitny scenariusz dla Deweli, bo zakładałby wydłużenie fali piątej. W przypadku kolejnych sektorów, teraz popatrzmy na walory z indeksu WIG20, bardzo mocno tutaj zyskiwał nam na wartości KGHM. Na miedzi niewiele się działo, ale mieliśmy wybicie techniczne na srebrze, które pokazywałem, czy na kontraktach terminowych na srebro, które Państwu pokazywałem w raporcie surowcowym w zeszłym tygodniu, a KGHM to jest największy producent srebra na świecie. I pomimo, że same srebro tam waży naście procent w przychodach KGHM-u, to jednak ten ruch jest dla spółki znaczący. Więc z perspektywy technicznej mamy tutaj sforsowany lokalny szczyt, więc należy założyć, że fala C nie mogła się oczywiście zakończyć na tym poziomie. Być może tą falę C dopiero budujemy, czyli mamy sekwencję A, B, C. Na razie możemy tutaj po prostu zmierzać wyżej do 135. Jeśli tu się nie zatrzymamy, no to wtedy otwiera nam się droga oczywiście do tych szczytów. Natomiast na razie należy przyjąć, że ta formacja trójkąta wydłuża się w czasie. Zresztą jest to częste zjawisko w przypadkach formacji trójkąta, że gdy one wydają się już skończone, mamy jednak wybicie, no i okazuje się, że one się wydłużają, że to dopiero były fale C. Zresztą zgodnie z teorią falową fale C są najdłuższe w tychże oznaczeniach czy w tychże formacjach. Jeśli chodzi o JSW, systematycznie zmierzamy do kluczowego wsparcia. Te poziomy 32-33 zł już artykułowałem Państwu wiele miesięcy temu po zbudowaniu tego ruchu spadkowego. No i tak naprawdę to są kluczowe poziomy, bo złamanie tego poziomu oznaczałoby przełamanie linii szyi w formacji RGR, a ponadto zanegowałoby tego alternatywnego bullishowego trójkąta. Jeśli te poziomy nam pękną, to otwieramy sobie drogę do historycznych minimów na JSW. Natomiast jeśli uda się obronić te poziomy, wybić górą z tej formacji trójkąta, to niewykluczone, że ten walor można rozpisać jako formację takiej chorągiewki, czyli byśmy mieli falę A, falę B, no i ta fala C powinna zmierzać gdzieś na te 115 zł. Natomiast kluczowa jest na razie obrona tych stref, przełamanie, all-time low, wybicie, nawet można otworzyć drogę do all-time high. Kolejne ciekawe walory to branża spożywcza. Tutaj Eurocash po nieudanej próbie sforsowania górnej bandy formacji kanału spadkowego, no, zaczął się mocno przeceniać. Wydaje się, że ten pierwszy przystanek to jest przełamanie tej jedynki. Tu ewentualnie można by alternatywnie rozpisać ABC. Natomiast jeśli po przełamaniu jedynki spadki zaczną się rozpędzać, to by oznaczało, że tworzymy impuls spadkowy 1, 2, 3, 4, 5, który zakończy nam falę piątą. Również nieciekawie wygląda obecnie Dino. Tu też z Państwem rozmawiałem od wielu miesięcy, że budujemy rozszerzającego się pomarańczowego klina kończącego i jedyne pytanie, jakie było otwarte, czy w czerwcu ubiegłego roku zakończyła się fala piąta, która zakończyła hossę, czy zakończyła się fala trzecia i wtedy mamy jeszcze perspektywę wzrostową na 600 i ten klin oczywiście wydłużyłby nam się w czasie. Aby ten scenariusz bullishowy mógł być realizowany, to byki nie mogą pozwolić na przełamanie dolnego ramienia tego rozszerzającego się klina kończącego i sforsowania dołka fali pierwszej, bo jeśli te poziomy pękną, no to wyprzedaż na 230 zł. Więc tutaj dość tak zbieżnie nam wyglądają układy na Dino i na Eurocashu. Jeśli chodzi o LPEP, zrealizowaliśmy trójfalowe silne odreagowanie. I walor wygląda bardzo ciekawie, bo ta sekwencja wzrostowa jest trójfalowa. Ja wolałbym, żeby ona wyglądała inaczej, bo ta sekwencja trójfalowa oznacza to, że w połączeniu oczywiście z tym potężnym oporem oznacza to, że może zakończyliśmy falę czwartą. A jeśli zakończyliśmy falę czwartą, jeśli fala czwarta jest tak rozpięta, no to przed nami wydłużona piątka. I ten zasięg pierwszy wydłużonej piątki to jest okolice 11, a kolejny to okolice 8,5 tysiąca. Więc jeśli nie uda się przełamać tej strefy oporu, no to prawdopodobnie możemy tutaj wznowić wyprzedaż, przełamanie tej strefy otworu. Oczywiście oporu otwiera nam drogę na 20 tysięcy na 20 tysięcy złotych. I skończymy dzisiejszy webinar na Orlenie, bo też dzisiejszy webinar sporo trwa. No i tu znowu jest pytanie takie jak w przypadku KGHM-u. Mamy wydłużoną formację trójkąta. No i ta fala E przybrała nam postać wydłużoną, bo tutaj mamy kolejnych 5 fal. Natomiast jeśli wybijemy poziom fali tej dużej C, 71 zł, no to jest hipoteza wtedy, że ta formacja trójkąta będzie nam się wydłużać w czasie, dopiero będziemy budować falkę C, może podejdziemy na 75, może na 80, potem D i E i tak dalej, i tak dalej. Więc walor oczywiście wygląda ciekawie, natomiast tutaj byki widać, że cały czas naciskają i są bliskie do wybicia górą z tej małej formacji trójkąta i zaatakowania szczytu fali C. Na dzisiaj to wszystko ode mnie. Zapraszam oczywiście do drugiego webinaru, do tygodnia na giełdach zagranicznych. Pokażę Państwu układy techniczne na kontraktach terminowych na srebro, co jest oczywiście powiązane z KGHM-em. A jeśli chodzi o tydzień na GPW, to słyszymy się za 7 dni. Do zobaczenia, do usłyszenia.